Emilia, dzisiaj 4 do 0 wynik. Jesteś zadowolona dzisiaj po dzisiejszym spotkaniu?
Jestem zadowolona ze swojej gry, z drużyny. Mecz był na dobrym poziomie i myślę, że dobrze wszystko było.
Jesteś zadowolona również z postawy założeń realizacji taktycznych?
Tak, myślę, że było wszystko tak, jak miało być. Mamy tam coś do poprawienia, ale było wszystko dobrze.
Druga połowa trochę inna od pierwszej, więcej skuteczności u was, to warto zauważyć?
Tak, warto zauważyć, druga połowa była znacznie lepsza od pierwszej i no.
Twój występ indywidualny dzisiaj na plus?
Moim zdaniem dobrze rozegrałam dzisiejsze spotkanie i jestem zadowolona ze swojej gry.
Dziękuję Ci bardzo. Zuza, e, czy możesz dzisiaj pozytywnie, pozytywnie ocenić swój występ? Czyste konto dzisiaj.
Tak, jak najbardziej ym, pozytywnie, tylko że ta pierwsza połowa moim zdaniem była słaba w moim wykonaniu, ale już w drugiej było o wiele lepiej.
Jesteś zadowolona dzisiaj, bo to czyste konto chyba o czymś świadczy, że wreszcie notujesz dobry występ.
Bardzo jestem zadowolona, ponieważ w poprzednich meczach nie udawało mi się skończyć meczu z czystym kątem, a dzisiaj się udało.
Agnieszka, dzisiaj zadebiutowałeś w Centralnym Dniu U17, jesteś zadowolona ze swojego występu?
Tak, sądzę, że weszłam w ostatnich minutach i to, co miałam zrobić, to zrobiłam. I mało czasu było i mało rzeczy, które mogłam zrobić i e, Radomianki bardzo wysoko postawiły poprzeczkę, e, więc sądzę, że wszystko, co zrobiłam, miałam zrobić.
Właśnie to, co zrobiłaś, e, rzut karny, e, dzięki tobie został podyktowany. Jak to się stało?
No, miałam biec do piłki, a że byłam w polu karnym, to nie do końca to zobaczyłam. Dopiero gdy leżałam, to zobaczyłam, a przeciwniczka włożyła mi po prostu nogę między e, nogi.
Jakie są twoje dzisiaj odczucia po dzisiejszym spotkaniu?
No, jest, sądzę, że to jest, był mój debiut i dobrze to załatwiłam. Myślę, że w następnych spotka- spotkaniach będzie lepiej.
Dzisiaj tak naprawdę drużyna z Radomia w pełni została zdominowana.
Tak, e, natomiast to nie znaczy, że mecz był łatwy, ponieważ no, z perspektywy osoby, która siedziała na ławce, to Radomianki bardzo wysoko postawiały poprzeczkę.
Dziękuję Ci bardzo.